Księga Sędziów, rozdział dziewiętnasty. W owych dniach nie było wówczas króla w Izraelu. Pewien mąż, Lewita, mieszkający stóp góry Efraima, wziął sobie za drugorzędną żonę kobietę z Betlejem Judzkiego. Żona go zdradziła i udała się do domu swego ojca w Betlejem Judzkim. Tam przebywała przez cztery miesiące. Udał się więc jej mąż do niej, aby przekonać ją i sprowadzić z powrotem do siebie. Miał ze sobą swego sługę i parę osłów. Zaprowadziła więc go żona do domu swego ojca. Ojciec młodej kobiety, ujrzawszy go, bardzo się uradował z jego odwiedzin. Teść jego ojciec młodej kobiety zatrzymał go tak, że pozostał u niego przez trzy dni, jedząc, pijąc i nocując tam. Dnia czwartego wstali wcześnie i Lewita przygotował się do odjazdu. Ale ojciec owej młodej kobiety rzekł do swego zięcia: posil się kawałkiem chleba, po czym wyruszycie. Gdy zasiedli do stołu i posilali się obaj razem i pili, ojciec młodej kobiety rzekł do jej męża: zostań proszę jeszcze przez tę noc, a niech serce twoje się raduje. Gdy człowiek ten mimo to wstał, chcąc przecież wybrać się w drogę, teść przymusił go tak, że pozostał tam jeszcze jedną noc. Dnia piątego wstał znowu bardzo wcześnie, chcąc wyruszyć w drogę. I znów ojciec młodej kobiety powiedział do niego: prosił się przedtem, posil się przedtem, proszę cię. I zwlekli aż do schyłku dnia, biesiadując we dwóch. I wstał ów mąż, aby udać się w drogę wraz ze swą żoną i sługą, gdy teść, ojciec młodej kobiety, rzekł do niego: oto dzień się nachylił już ku wieczorowi. Pozostań więc na tę noc tutaj, a niech serce twoje się raduje. Jutro wczesnym rankiem wyprawicie się w drogę i udasz się do swego domu. Lecz człowiek ten <clears throat> odmówił pozostania na noc. Ruszył w drogę i przybył aż do Jebus, to jest Jerozolimy. Miał ze sobą dwa osły obliczone oraz swoją żonę i sługę. <clears throat> Gdy mijali Jebus, a dzień się już bardzo nachylił, rzekł sługa do swego pana: chodź proszę, a skręcimy do tego miasta Jebusytów i przenocujemy w nim. Lecz jego pan dał mu taką odpowiedź: nie skręcajmy do miasta cudzoziemców, nie przechodząc, nie pochodzących z rodu Izraela, ale chodźmy aż do Gibea. Nadto rzekł jeszcze do swego sługi: jedźmy i starajmy się dotrzeć do jednej z tych miejscowości, aby przenocować do Gibea albo do Rama. Ruszyli więc dalej. Tymczasem słońce im zaszło przy Gibea, które należy do pokolenia Beniamina. Skręcili więc tam, aby przenocować w Gibea. Lewita, wszedłszy do miasta, zatrzymał się na placu, gdyż nie było nikogo, kto by ich przyjął do domu i udzielił noclegu.
Tymczasem pewien starzec wracał wieczorem ze swojej pracy w polu. <clears throat> Człowiek ten pochodził z góry Efraima i w Gibea był przybyszem, gdyż mieszkańcy tego miasta byli Beniamitami. Podniósł oczy i zauważył podróżnego na placu. Dokąd idziesz i skąd przybyłeś? Zapytał go starzec. Ten odparł: <clears throat> wracamy z Betlejem Judzkiego w strony <clears throat> góry Efraima, skąd pochodzę. Odwiedziłem Betlejem Judzkie, a teraz wracam do domu i nie mam nikogo, kto by mnie przyjął pod dach. Mamy słomę i żywność dla naszych osłów oraz chleb i wino dla siebie, dla twej służebnicy i dla tego młodego człowieka, który idzie z twoim sługą. Nie brak mi niczego. Bądź spokojny, rzekł starzec, pozwól mi zaradzić wszystkim twoim potrzebom, ale nie spędzaj nocy na ulicy. Przyprowadził go więc do swego domu, osłom dał obrok, po czym umyli nogi, jedli i pili. Tymczasem, gdy oni rozweselali swoje serca, przewrotni mężowie tego miasta otoczyli dom i kołacząc we drzwi, rzekli do starca, gospodarza owego domu: Wyprowadź męża, który przekroczył próg twego domu, chcemy z nim obcować. Człowiek ów, gospodarz domu, <clears throat> wyszedłszy do nich, rzekł im: Nie, bracia moi, proszę was, nie czyńcie tego zła, albowiem człowiek ten wszedł do mego domu, nie popełniajcie tego bezeceństwa. Oto jest tu córka moja, dziewica oraz jego żona. Wyprowadzę je zaraz, obcujcie z nimi i róbcie, co wam się wyda słuszne. Tylko mężowi temu nie czyńcie tego bezeceństwa. Mężowie ci nie chcieli go usłuchać. Człowiek ten zatem, zebrawszy swoją żonę, wyprowadził ją na zewnątrz, a oni z nią obcowali i dopuszczali się na niej gwałtu przez całą noc, aż do świtu. Puścili ją wolno dopiero wtedy, gdy wschodziła zorza. Kobieta owa, wracając o świcie, upadła u drzwi owego męża, gdzie był jej pan. I pozostała tam aż do chwili, gdy poczęło dnieć. Pan jej, <clears throat> wstawszy rano, otworzył drzwi domu i wyszedł, chcąc wyruszyć w dalszą drogę. I ujrzał kobietę, swoją żonę, leżącą u drzwi domu z rękami na progu. Wstań, a pojedziemy, rzekł do niej. Lecz ona nic nie odpowiadała. Usadowiwszy ją przeto na ośle, zabrał się ów człowiek i wracał do swego domu. Przybywszy do domu, wziął nóż i zdjąwszy żonę swoją, rozciął ją wraz z kośćmi na dwanaście sztuk i rozesłał po wszystkich granicach izraelskich. Wysłańcom swoim dał następujące polecenie.
Czy kiedykolwiek widziano podobną rzecz, począwszy od dnia, kiedy Izraelici wyszli z Egiptu, aż do dnia dzisiejszego? Zastanówcie się nad tym, naradźcie się i wypowiedzcie. A każdy, który to zobaczył, mówił: nigdy podobnej rzeczy nie było i nie widziano, od kiedy Izraelici opuścili Egipt, aż do dnia dzisiejszego. Koniec dziewiętnastego rozdziału Księgi Sędziów.